Anonymous wpłacił trzy złote i pięćdziesiąt groszy. Cip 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 cip.
Kurwa. Ty wasze cip, tak. Ja w nocy kurwa działałem, kurwa. Z rana też kurwa mnie ktoś obudził, kurwa. O, o, o. To się jeszcze za wcześnie, kurwa. Na pobudki, kurwa. Wiecie, o której ja wstaję? Po południu, a nie rano.
Dziesiąta jest toć.
I co z tego, że dziesiąta? I co z tego, że dziesiąta?
Żyjesz. Bo widzowie S I A martwią.
A mogę jeszcze się wyspać? Myślałem o coś innej martwią, nie o mnie, kurwa.
Możesz. Ale jakbyś żył, to byś pomachał, kurczę.
Jak wam pomacham, kurwa, kamerę wyłączam, pierdolę.
Powiedziałem.
Piotr Nyl wpłacił pięć złotych, Mariusz. Mario, Mumia, Korkin, Wtyczkarz, Gnój, Brudas, Bezdomny, Śmierdziel, Cfel, Pyt, Biedak, Moczopijca, Obsraniec, Oszczaniec, Nosferatu, Bestia, Wampir, Mamo tato zabierzcie mnie, mamo tato zabierzcie mnie do siebie.
Dobra. Prosiłem, prosiłem, prosiłem. Prosiłem. Prosiłem.
Do donate Mariusz na rachunki.
Prosiłem. Prosiłem. To mnie nie słuchacie, nie. Ja też was pro, proszę, żebyście mnie posłuchali. Nie da rady.
Już nie będę chory.
Też prosiłem.
Ale menda z ciebie. Pomachaj, to się odpierdolę.
Pomachaj tylko raz, ręka ci nie odpadnie przecież, prezesie. Pomachaj dla podwładnych.
Nie, ja wy, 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 wyłączam komputer. Teraz już naprawdę przegięliście. Naprawdę. Zaraz lapka wyłączam i będzie dobrze.
Kurwa, jak nie machasz, jedziesz na izbę, chcesz?
Na izbę? Ja mam tam izbę. Ja mam tam izbę. Ja mam tam izbę.
Nie strasz, bo przyjedzie komplet po ciebie.
Co?
Nie ma dostaw.
No i dobrze.
Tato, wyłączysz to nie.